Cześć, witam Cię w poświątecznym odcinku. Bardzo, bardzo przepraszam, że odcinka nie było przed świętami. Pracy, zamówień było tak dużo, że zupełnie nie miałem nawet pół dnia wolnego, żeby coś tutaj nagrać, żeby zmontować, żeby zrobić miniaturkę. Także jeszcze raz bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że święta były udane, ciepłe, rodzinne, spokojne, że Mikołaj zostawił pod choinką jakiś papier akwarelowy albo jakieś pędzle z wiewiórki. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko było jak najlepiej. Zdążę złożyć życzenia noworoczne, żeby wszystko się jak najlepiej w tym roku udawało, żeby było dużo inspiracji artystycznych, żeby ty jako jednostka rozwijał, rozwijała się artystycznie, bo to też wpływa na bardzo, bardzo wiele innych um, dziedzin, jak poprawa koncentracji, jak kreatywność. Także malowanie i rysowanie jest nie tylko dla siebie, to znaczy dla mnie jako umiejętności rysowania czy malowania, ale też jako umiejętność, która wpływa na rozwój innych stref i sfer w głowie. Także w przyszłym roku życzę jak najlepszego rozwoju, podróżowania i oczywiście powrotu do normalności, którą jeszcze pamiętamy z roku dwa tysiące dziewiętnastego. <laughs> A tymczasem zapraszam na dzisiejszy film, w którym to mm, zobaczymy dalszy ciąg e, malowania naszego pałacu w Moritzburgu. E, dzisiaj będzie fasada, dzisiaj będą dachy, także zapraszam serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie całkiem krótki i, i dosyć prosty. Mamy tutaj e, proste zadanie na dziś. Krótkie, poświąteczne zadanie, zaraz przednoworoczne, żeby jakoś tam w tej przerwie się nie przemęczać, <laughs> tylko zrobić coś miłego i prostego. Chodzi o malowanie fasady. Do tego używam ciepłej żółci wymieszanej z pomarańczą i maluję fasadę, maluję też ten most, groblę, która doprowadza Transport kołowy i pieszy do zamku, pałacu. No i robię to w kilku warstwach, tak żeby warstwy zdążyły przeschnąć, a tak żeby sobie nie utrudniać pracy. Maluję właściwie wszystko, gdzie są jakieś jaśniejsze czy żółte elementy, dlatego że później będę mógł je wybrać ciemniejszą farbą. Mamy pierwszą warstwę elewacji, także możemy teraz poczekać, aż chwilkę sobie wyschnie i nałożyć kolejny kolor, nieco bardziej pomarańczowy. Mam nadzieję, że Twoje święta były fantastyczne, że wypocząłeś, że były rodzinne, były ciepłe, były serdeczne i, i że to był taki czas ogólnego wypoczynku, najedzenia, zadowolenia. Mam taką nadzieję. U mnie to wyglądało bardzo wypoczynkowo. Postanowiłem troszkę zmienić sposób pracy w najbliższym czasie na stałe, czyli nie pracować do późnych godzin wieczornych, nocnych, właściwie pójścia spać, tylko kończenia w jakiejś godzinie popołudniowej i, i odpoczynku, i więcej książek, i mniej zadań na głowie. Bo ten ostatni czas był naprawdę wyczerpujący. No i teraz, kiedy ta pierwsza warstwa już nam przeschła, um, maluję kolejną warstwę. I to jest e, dużo cieplejszy kolor, bardziej pomarańczowy. Bo jaki jest e, cel tej fasady? Ona ma nam świecić, bo um, część jest oświetlona słońcem już zachodzącym, takim super żółciutkim, żółciutkim i sama fasada też jest żółta, także mamy tutaj bardzo, bardzo intensywny pomarańczowy. Teraz przejdźmy do dachów. Kiedy już fasada świeci się tak, jak chcemy, możemy zajmować się bardziej czerwoną częścią tego obrazka. Napisz w komentarzu, czy taka prędkość filmu jest dobra, czy lepiej, żeby były szybsze, czy lepiej, żeby były wolniejsze, lepiej, żeby były krótsze, czy lepiej, żeby były dłuższe. Mm.
Samemu ciężko mi to ocenić albo sprawdzić, dlatego że ja jestem producentem, a nie odbiorcą um, tych filmów. Dlatego bardzo, bardzo pomoże mi Twoje zdanie, Twoja opinia na ten temat. Mm, bo będę wiedział, jak mogę te filmy ulepszyć, usprawnić, poprawić w kolejnych wydaniach. W tle puszczam taki delikatny ambiencik, to też powiedz, czy taka muzyka Ci odpowiada, czy coś innego, żywszego, czy bez muzyki. Wydaje mi się, że to jest całkiem neutralne i mm, jakiś ambient czy, czy sympatyczny, delikatny jazz zupełnie pasują prawie każdemu. To znaczy ciężko powiedzieć, że to jest jednoznacznie złe albo jednoznacznie się komuś nie podoba. Dobrze, kolejnym naszym punktem są daszki. Te daszki są czerwono-pomarańczowe i równorzędnie z, równorzędnie z elewacją i daszkami na górze robimy odbicie, czyli tym samym kolorem na zwilżonym papierze rozprowadzamy. Warto dodać też daszki w tych niewielkich budkach, które widzimy po środku i po lewej stronie zamku. No i dobrze, niech to nam teraz troszkę to zwilżymy jeszcze, pokropimy i niech to podeschnie.
Dobrze, więc mamy zaznaczono profil wyspy, mamy fasadę budynku, mamy groblę dojazdową, mamy daszki, także pierwsza warstwa e, fasady jest gotowa. Kolejny etap, w którym będziemy zajmować się zielenią już w następnym odcinku. Dzięki i do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. <laughs> Dobra, no postaram się wrzucić. Będzie na czas. Dzięki, hej. Dzisiaj krótko, międzyświątecznie a noworocznie kończymy ten film. Eee, mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapki w góry. W góry? Nie. Zostaw łapki w górze. Zostaw łapki w górze. Zasubskrybuj ten kanał, a także, no w sumie w góry też, a także zobacz koniecznie tę pracę. Ona jest na moim Instagramie. Niedługo pojawi się też na Allegro, na Etsy, a także zobacz tę pracę. Tutaj z kolei jest fragment malowany, pokazane są fragmenty, jak one są malowane na YouTubie, także link do tej pracy tutaj powinien się wyświetlić w narożniku. Serdecznie dzięki za dzisiaj. Wszystkiego dobrego w nowym roku i widzimy się, mam nadzieję, jeżeli nic nie stanie na przeszkodzie, za tydzień w kolejnej części malowania naszego pałacu w Moritzburgu. Do zobaczenia, ściskam, cześć!